Eksperyment! Eksperyment!
Kochana Maryniu, moja najdroższa córeczko, serdecznie Cię pozdrawiam. Każdy mój live, yy, najpierw pierwsze piętnaście minut jakieś mm, organizacyjne rozmowy z widzami, przywitanie, włączanie live'a, a potem to Ciebie pozdrawiam. Każdego mojego live'a będę Ci dedykować. Będę się starała na tych live'ach mądrze, ciekawie opowiadać, tak żebyś się mnie nie wstydziła i żeby te live'y były fajne na poziomie, również filmy na kanale. Kochanie, dzisiaj jest niedziela, dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego rok. Działaj, walcz, czekaj na to, że my tutaj z tatusiem coś osiągniemy, wyciągniemy cię z tego domu dziecka. Wrócisz do nas, nic się nie martw. Bardzo cię kocham, jesteś śliczna, mądra, inteligentna, dzielna. Mój cudowny, najdroższy, kochany Kopciuszek. I twoja historia, twoja bajka skończy się jak bajka o Kopciuszku, że wszystko było dobrze, potem mamusię zabrano, pojawiła się macocha, tato też gdzieś wyjechał, ale Kopciuszek był dzielny, silny, pojawiła się czarodziejska wróżka, pomogła mu ym, rozwiązać wszystkie problemy. Kopciuszek poznał księcia, wyszedł za mąż, założył rodzinę i jego rodzina też do niego wróciła. Kopciuszek wszystkim wybaczył i żył długo, szczęśliwie, był bogaty, piękny i mądry. I tak twoja historia i twoje życie się ułoży, a ja zadbam o to, żeby tak było. Mój śliczny, najkochańszy, najdroższy, mój jedyny Kopciuszku Marysiu. <laughs> Kocham cię, bardzo cię kocham. Myśl pozytywnie, pamiętaj, nie wolno płakać. To znaczy, jak chcesz płakać, to sobie popłacz, ale trzeba myśleć pozytywnie. Módl się do anioła stróża. Aniele, stróżu Boży mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze przy pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Chodź do kościółka, módl się i myśl pozytywnie, wszystko się ułoży. A mamusia cię kocha. Pa. Kocham cię. Bardzo za tobą tęsknię.
Idzie wiosna, dwudziestego szóstego lutego dzisiaj jest. Muszę przeskoczyć przesilenie zimowo-wiosenne, bo nie mogę sobie na nie pozwolić. Przystępuję do skomasowanej akcji walki o powrót mojego dziecka do domu, do rodziny, na łono rodziny. Niekoniecznie do mnie, skoro nie chcą mi córki dać, ale do męża, do mojej mamy, do brata, czy też do jakiejś dalszej rodziny, bo córeczka nie chce być tam, gdzie jest. Odebrano ją, jest w domu dziecka. Udało mi się wywalczyć, że jest w lepszym ośrodku niż była, o lepszych warunkach oraz chodzi do swojej szkoły, z której ją zabrano. Ale teraz chodzi o to, żeby dziecko w ogóle wydrzeć z tego domu dziecka, żeby wróciło na łono rodziny i żeby mogło być wolne, chodzić po ulicach, chodzić do sklepów, nagrywać sobie TikToki, filmy, bo za rok skończy w grudniu trzynaście lat i będzie sobie mogła korzystać z internetu, być dziecięcą modelką, blogerką, influencerką, a na to jej na pewno w domu dziecka nie pozwolą. No i też chciałabym się z nią uczyć, poświęcać jej czas, bo chcę ją wysłać do dobrego liceum na studia, także będziemy walczyć, żeby Marysię wyciągnąć. I ym, te moje live'y niedzielne to są właśnie na tematy polityczne. Dzisiaj jest taki live dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego rok. Zapraszam, między godziną dwudziestą a dwudziestą pierwszą zaczynam. I w czasie tego live'a będę chciała poopowiadać o, o tym, jak działają lewicowe instytucje w Krakowie, instytucje, urzędy, służby, że jest to często upolitycznione środowisko, ludzie, urzędy z uprzedzeniami politycznymi, lewicowcy, nie lubiący wyborców Prawa i Sprawiedliwości, takich jak ja, aktywistów politycznych. Że w Krakowie, we wszystkich miastach dużych w Polsce jest tak zwana sitwa urzędniczo-prawnicza, mafia urzędniczo-prawnicza, która kieruje miastem, miastami polskimi. Jest korupcja i jest bardzo dużo nieuczciwości, począwszy od różnych instytucji, poprzez urzędy, służby, policję, prokuratury, prokuraturę i sądy, co nie znaczy, że też w gronie tych instytucji nie ma mm, uczciwych pracowników, ale w każdym razie jest ciężko. Tutaj w Polsce trzeba walczyć i działać i ja zamierzam się jeszcze bardziej w tą walkę zaangażować. Także kochani widzowie, czytelnicy, internetowi obserwatorzy, serdecznie Was pozdrawiam, życzę miłego dnia. Jak pójdę do domu, to wrzucę te filmy na Discorda. Dzisiaj sobie chyba założę nowy profil na Instagramie i na Twitterze Ela Gawin Knaga, bo nie mogę się do tych swoich starych profili zalogować, zainstalować. Gdzieś jakieś blogi pozakładam, coś będę kombinować.
Także mam różne pomysły. Fajnie jest wyjść w ciągu dnia na wycieczkę, bo zawsze człowiek trochę odżyje. Nagrywam też cały czas takie po prostu bieżące nagrania, vlogi i mm, postaram się, żeby więcej było rzeczy na moim kanale. Także mm, mogę tylko powiedzieć, że jestem singielką, można mnie podrywać, zapraszać na kolację, na spacer, <laughs> na wycieczkę, na wakacje do Ameryki Południowej na przykład albo do Australii. Jestem singielką, nikt mnie nie pilnuje, nikt nie będzie o mnie zazdrosny. Ale nie mogę wam obiecać, że jeszcze się z Markiem nie zobaczę i gdzieś nie umówimy się na jakąś randkę, bo mamy do siebie słabość, lubimy się. Tylko że najlepiej do tego się publicznie nie przyznawać. Ja jestem przekonana, że za niedługo się zobaczymy i wszystko będzie dobrze między nami. Mogę tylko tyle tak dodać od siebie i będę do tego dążyć. A ponieważ oficjalnie jestem zostawiona przez Marka, to możecie mi składać różne propozycje, również matrymonialne, moi drodzy widzowie. Mówię tutaj o męskiej części mojej widowni.